Mam portfel, okej. Dobrze. Proszę bardzo. Mamy śnieg w Kyoto w dniu 9? 10? 15? Nie wiem, który już. Nie wiem, który już dzień. 15, ale w sensie, który dzień naszej podróży. Dobrze, idziemy sobie do naszego nowego faworyta Daily Yamazaki na jedzenie. A potem w planie dniu dzisiejszego jest zwiedzanie świątyni Kiyomizu. A potem to w sumie nie wiem. A wyjdzie w praniu. Nadal nam śnieg towarzyszy.
Te są
Zamarznięte. Pływają. A, to dobrze.
To tak dziwne, żeby zamarzało też mniej.
No nie no, jest 4 na plusie. Tylko trochę mnie ten śnieg dziwi. Fajnie. Wejście trochę ośnieżone u góry. Jakieś śmiesznie drzewo opatulone. Żeby mu ciepło było na zimę.
Może nie taki wyjątkowo w stylu takim
Nie wiem, czy...
orientalnym, z pagodą na górze, ale...
No. Czy to jestem pozbawiony taktu nagrywając cmentarz?
Nie wiem.
Mam nadzieję, że nie. Podążamy w stronę świątyni. Wspinamy się pod górę. Śnieg przestaje padać powoli. Patrz, taki jak tamten na przykład. Tusz. To jest nagrobek. Dzięki Bogu za szerokokątny obiektyw w tym telefonie. Super w tym tańczącym śniegu jest. Tutaj można fajną panoramę zrobić.
Zaczynam.
Dobra. Tego się nie da podnieść, stary. O kurde. To jedną ręką można podnieść, ale tamtego. Dawaj, wyciskaj. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. Powodzenia. <laughs> Dobrze. Niestety od Lebedyńskich się odcięliśmy dzisiaj. Komunikacja miejska niestety trochę nawala przez śnieg, ale
Zima zaskoczyła kolejowca.
dokładnie. To jest nasz Mamo, mamo, jestem w anime odcinek podróży. Szkoda, że tam z dołu też będzie widać nas stamtąd, także no, tam za nami możemy się okadzić i oczyścić duchowo. Nie.
Nie zajęło się?
Co?
Nie zajęło się?
O, tak. Że ono ma się dymić, nie? Fajnie góry na horyzoncie widać.
Przejaśniło się.
Mhm, ładnie jest. Jesteśmy w parku. Parku Maru coś. Maruyama Park. Aha. Marugura. No dobrze.
Mało nie spółka też?
No tak, ale nie wiemy jak zapisane. Jakim znakiem, a no biorąc pod uwagę, że jesteśmy u podnóża góry, to na pewno jesteśmy w górze. O. Są forfitery japońskie. Ciekawe, czy będą siedzieć.
Zwiedzanie świątyń, część któraś. Dzisiaj sobie z Haskę tak chadzamy wszędzie i zwiedzamy, bo taki spokojny dzień świątynny. Także zaraz się obrócimy. Czekaj, obrócimy się. I mamy świątynię kolejną. Nie wiem, jak się ta nazywa. Wchodzimy po schodach? A, Chion Temple. Czemu nie? Możemy wejść.
Ja, że pisał, że od January do marca. Czyli od
Jakieś muzeum. Ale te, nie widać za bardzo jaka ten. Ale bycze są te schody dość. No kurde. Dobra. Ciekawe, ile ona ma metrów. No. 30? Coś koło tego. Trochę wieje. W środku pusto. To prawda.
On powiedział, że jesteśmy w Japonii i pada śnieg, może nawiązać do Dragon Boarda, trójki, ale nikt tego nie zrozumie.
To sól tam chyba podała.
Tak. Po tym jak
Pusto.
Elementy platformowe.
<laughs> Elementy platformowe. Wahoo! Uhu! Jak spadniesz. Zielona. Wszędzie zielono.